Szkolne Izby Pamięci kojarzą się zwykle z nudą. Ziewamy, jak słyszymy to hasło. A ja chciałam stworzyć takie miejsce, do którego dzieci będą przychodziły z przyjemnością, zaglądały z ciekawością.
Zawsze było to takie pomieszczenie, gdzie stały ławki, półki i na półkach leżały kroniki.
Uważamy, że to jest niezwykle cenne, żeby do tej przyszłości się odwoływać i żeby ją znać. To powoduje, że jest taka zachowana ciągłość w tej sztafecie pokoleń i wiemy, skąd się co wzięło.
Zaczęłyśmy z panią Moniką Rowińską działania w kierunku utworzenia tej izby.
Od razu wiedziałam, że musi to być coś nietuzinkowego, bo ja nie lubię działać według schematów. Są tam fartuszki i są tam tornistry i są fartuszki z tarczami i to wszystko dzieci będą mogły przymierzać. I te tornistry, i te fartuszki, jest tam lustro, w którym się będą mogły przejrzeć i będą sobie mogły robić zdjęcia. To jest takie muzeum, w których eksponatów można dotykać.
Chciałem też podziękować Radkowi Bućko. Dzisiaj go nie ma, ale wiem, że to był niebagatelny wkład i warto było czekać.
I myślę, że tu jest bardzo dobry moment, żeby w tym miejscu podziękować panu burmistrzowi, obecnemu tutaj panu burmistrzowi Filipowi Chodkiewiczowi, bo to dzięki niemu, dzięki wsparciu udało nam się to Izbę Pamięci stworzyć.
Szanowni Państwo, to może po kolei. Przede wszystkim w imieniu pana burmistrza Mirosława Krawczyka chciałem podziękować za zaproszenie, ale przede wszystkim podziękować za podjęcie się tego wyzwania.